Huragan, piorun, gradobicie, deszcz nawalny, pożar, uderzenie pioruna to są podstawowe, podstawowe ubezpieczenia, znaczy zakresy, które w każdym ubezpieczeniu powinny się znajdować. Jak mamy burzę, to najczęściej właśnie do uszkodzeń dochodzi w wyniku działania silnego wiatru, albo w wyniku gradobicia, albo w wyniku uderzenia pioruna. Ważnym elementem jest ubezpieczenie domu na pełne wartości, do wartości odtworzenia. Jeżeli będzie w wyniku huraganu zerwanie dachu i będą, będzie zostanie zniszczony dom w większej części, będziemy musieli go odbudować, musimy mieć na to pieniądze, więc bardzo ważne jest, żeby domy czy mieszkania ubezpieczać do pełnej wartości odtworzenia, czyli tak jakbyśmy go mieli dzisiaj odbudować. Po to jest ubezpieczenie, żeby odbudować to w, w takich materiałach, w takim standardzie, jakim ten dom mieliśmy. Co zrobić, jeżeli tego ubezpieczenia nie mamy? No to tutaj jest niestety problem. Czasami zdarza się, że jeżeli to jest klęska większa, żywiołowa, pomoc jest wtedy państwa albo gminy. No jeżeli tego nie mamy, no to jest wtedy naprawdę kłopot. Dlatego trzeba pamiętać, nie jak przychodzi lato i zaczynają się burze, tylko wtedy, kiedy jest spokój, mamy środki finansowe, to nie są drugie, długie ubezpieczenia, to jest kilkaset złotych rocznie, więc to nie są wielkie pieniądze. Pamiętamy o tym, ubezpieczamy, możemy ubezpieczenie mieć wręcz w ratach, więc to nie jest obciążenie finansowe duże. Ubezpieczamy się, bo wtedy mamy ten spokój. Jak już się to wydarzy, czyli został uszkodzony dach, czy budynek został uszkodzony w wyniku powodzi, dzwonimy na infolinię Zakładu Ubezpieczeń, Towarzystwa Ubezpieczeń, który mamy w polisie. Jeżeli nie mamy, a pamiętamy, gdzie ubezpieczaliśmy, nie musimy tej polisy mieć, wystarczy zadzwonić, powiedzieć, że takie ubezpieczenie mieliśmy, podać swoje imię, nazwisko, PESEL. I nawet jak nie mamy numeru polisy, nie mamy tej umowy ze sobą, bo się zniszczyła w powodzi, bo została zniszczona w pożarze, ubezpieczyciel na pewno taką naszą umowę ubezpieczenia odnajdzie i na podstawie przyśle do nas likwidatora, który dokona oględzin, oczywiście jak najszybciej, zrobić jak najwięcej zdjęć zniszczeń. Wtedy będziemy mieli pewność, że wszystko udokumentowaliśmy. Przypomnieć sobie, zrobić listę tego, co się uszkodziło. Wzywamy fachowca po oględzinach, który robi nam wycenę. Najczęściej Zakład Ubezpieczeń mówi nam mniej więcej, ile będzie taka szkoda wynosiła to odszkodowanie. Wynajmujemy ekipę, bierzemy faktury, bierzemy rachunki, robimy remont.